Na pewno nie znasz poprawnego nazewnictwa tych rzeczy i zjawisk. Wyobraźmy niedzielne popołudnie, kiedy to niejeden najedzony Polak ma ochotę na ciasto. A najlepiej na ciepłe ciasto budyniowe, które jest bardzo gęste, upieczone w żaroodpornej brytfance. No właśnie, tylko czy aby na pewno budyń jest gęsty, a brytfanka żaroodporna? Taka cecha jak żaroodporność nie świadczy wcale o odporności materiału na przebywanie w rozgrzanym piekarniku. Mówi nam natomiast o odporności na rdzę w wysokich temperaturach. Temperaturach kilkuset stopni osiąganych raczej w piecach hutniczych, a nie spożywczych. Im cieplej, tym materiał szybciej się utlenia, no chyba że jest właśnie żaroodporny. Zastosowanie zatem żaroodporności do szklanych naczyń nie ma sensu ze względu na wrodzoną nierdzewność szkła. To jaka cecha zatem pozwala dzielnej brytfance na komfortowe pieczenie ciast? Jest to podobnie brzmiąca nazwa – żarowytrzymałość. I to właśnie żarowytrzymałość określa cechę materiału odpowiadającego za zwiększoną wytrzymałość na działanie bodźców mechanicznych przy wysokich temperaturach. Gdyby brytfanka nie była żarowytrzymała, to hipotetycznie podczas jej wyjmowania z rozgrzanego piekarnika moglibyśmy na przykład urwać rant uchwytu lub odkładając ją na blat doszłoby do jej pęknięcia. Zatem skąd w ogóle pochodzi pomylenie tych zbieżnych nazw żaroodporności z żarowytrzymałością? Zapewne między innymi z cechy języka do dążenia do ciągłego upraszczania. Kiedyś poprawnym było stwierdzenie, że coś jest napisane, a teraz zostało to uproszczone do stwierdzenia, że coś pisze. Ale wracając do naszych żarowytrzymałości i żaroodporności. Łatwiej jest wypowiedzieć 5 niż 6 sylab. Drugim powodem może być błędne nazywanie przez pośredników sprzedaży zestawów stołowych szkła hartowanego jako żaroodporne. W latach PRL zalanie wrzątkiem szklanki o białym kolorze szkła zazwyczaj powodowało odpadnięcie jej dna. Alternatywą przewidzianą do kawki były szklanki ze szkła hartowanego, zazwyczaj w odcieniach ciemnych brązów. Wprowadzenie brytwanek zabarwionych na biało wygenerowało określenie ich innym przymiotnikiem niż jako produkt ze szkła hartowanego, no bo przecież nie były ciemne. I tak zaczęto nazywać je żaroodpornymi, choć były tak naprawdę żarowytrzymałe.
To teraz kilka słów o hartowaniu. W przypadku szkła jest to poddanie go działaniu wysokiej temperaturze w celu zoptymalizowania układu naprężeń wewnętrznych, a następnie na szybkim schłodzeniu. Podwyższa to wytrzymałość mechaniczną, zwłaszcza na zginanie, oraz w przypadku zbicia rozpada się takie szkło na drobne, bezpieczne kawałki, nie powodujące skaleczeń. Hartowanie stali natomiast, choć jest procesem analogicznym, to w swojej budowie strukturalnej nieco ciekawszym. Tak jak wiemy, stal to stop żelaza z węglem. Ich struktura krystalograficzna wygląda jak na rysunku. Atomy żelaza są na wierzchołkach sześcianów, a węgla w środkach krawędzi. Poddając obróbce cieplnej takie kryształki stali, odległości między atomami żelaza się zwiększają, a atomy węgla umiejscawiają się w środku sześcianu. I teraz właśnie uświadommy sobie, jak ważny jest szybki proces schładzania. Jeśli następowałby on zbyt wolno, żelazo powoli wracałoby na swoje miejsce, czyli zmniejszało odległość między sobą. Natomiast węgiel miałby czas, aby wrócić na środki krawędzi. Gdy proces schładzania przebiega gwałtownie, to atomy nie mają czasu na powrót na swoje miejsca i pozostają tam, gdzie się znalazły pod wpływem działania wysokiej temperatury. Węgiel zostaje jakoby zamknięty w kubiku o wierzchołkach z atomów żelaza. Taka budowa krystalograficzna stali poprawia jej właściwości. To teraz wracając do gęstego budyniu, rozpatrzmy, czym się różni gęstość od drugiej cechy, od lepkości. Gęstość wyraża iloraz masy z objętością danej substancji. Kolokwialnie mówiąc, gęstość określa, czy coś jest ciężkie, czy nie. Kilogramy na metr sześcienny nie wyrażają żadnej cechy związanej z właściwościami mechanicznymi opisywanej substancji, a wyłącznie, w cudzysłowie, jak dużo waży. Na tej podstawie możemy na przykład określić, czy coś będzie tonąć, czy unosić się na powierzchni danej cieczy. Określenie gęsty budyń jest równoznaczne ze stwierdzeniem ciężki budyń. A przecież to nie o to nam chodzi. Smakowicie ciągnąca się czekoladowa konsystencja powinna być opisana, że jest po prostu lepka. Z fizycznej definicji wiemy, że lepkość opisuje miarę sił tarcia wewnętrznego między cząsteczkami cieczy. Jeśli te wartości sił są duże, to ciecz się po prostu ciągnie. Jak małe, to się najzwyczajniej leje. Lepkość badać można m.in. jak na rysunku, za pomocą mierzenia czasu opadania kulki w cylindrze z cieczą. Im szybciej kuleczka dotrze do dna, tym bardziej taka ciecz jest nielepka.
Zatem nasz budyń zdecydowanie wykazuje się dużą lepkością. Jeśli wyobrazimy sobie cylinder wypełniony budyniem, to czas dotarcia kuleczki do dna byłby bardzo duży. Dodam jeszcze, że występuje pewna korelacja między lepkością i gęstością, jednak nie jest ona liniowa. Wzrost lepkości nie powoduje idealnie proporcjonalnego wzrostu gęstości i odwrotnie. Mimo wszystko ciężko przytoczyć przykład cieczy o skrajnie dużych wartościach jednej z tych cech ze śladowymi wartościami drugiej i odwrotnie. To teraz mała dygresyjka dotycząca skąd się wzięła nazwa jednej z firm IT. O ohmach słyszymy w szkole, natomiast o odwrotności rezystancji już niekoniecznie. A co ciekawe, to nazwa jednostki przewodności brzmi niemal identycznie jak nazwa firmy. Siemens. Drobna różnica polega na występowaniu w nazwie przedsiębiorstwa dwóch liter E. Dobry chwyt marketingowy z tą nazwą, trzeba przyznać. To teraz kolejna dygresyjka, tym razem ze świata zwierząt. Czy może, drodzy widzowie, znacie takie małżeństwa? Czy sarna to żona jelenia? Otóż nie. Co ciekawe, to są zupełnie dwa inne gatunki. Jelenie są większe, o znacznie rozłożystszym porożu u samców. Samiec jelenia to byk, samica to łania. Sarny dzielimy natomiast pod względem płci na samce, określane jako kozioł, a samica to siuta. Warto zapamiętać. Więc jak się mówi do trzech razy sztuka, przejdźmy do dygresyjki związanej z optyką. W szeroko pojętym społeczeństwie pojęcie noktowizji interpretowane jest jako widzenie w ciemności. Oczywiście jest to słuszne skojarzenie, jednak pod pewnymi założeniami. Na obrazku widać końcowe sceny z filmu Milczenie owiec. Agentka FBI wchodzi do piwnicy, gdzie czeka na nią czarny charakter. Jest tam całkowicie ciemno. I to jest właśnie ważne, całkowicie ciemno. Bohaterka porusza się po omacku, a złoczyńca za pomocą noktowizora bez problemu ją obserwuje. Jednak nie jest to do końca poprawne z prawami fizyki. Noktowizor jest tak naprawdę wzmacniaczem światła. W pomieszczeniu zupełnie zaciemnionym nie będzie on działał, bo nie ma czego wzmacniać. 0 razy cokolwiek zawsze da 0. Noktowizja potrzebuje pewnej ilości promieni świetlnych, które może wzmocnić do formy interpretowalnej przez nasz zmysł wzroku.
Tutaj dodam militarną ciekawostkę. Podczas operacji Pustynna Burza Amerykanie czekali dobrych kilka dni na odpowiednio jasną fazę księżyca, aby emitował on odpowiednie światło potrzebne dla ich noktowizorów. W bezksiężycowe noce pustynia nie posiadała odpowiedniej ilości promieni, które mogłyby być wzmocnione nawet przez amerykańskie urządzenia. To jeszcze króciutko przykład nazwy popularnego przedmiotu powstaje przez dźwiękonaśladownictwo. Trytytka. Trytytką nazywamy opaskę zaciskową z mechanizmem zapadkowo-zębatkowym. No i tutaj profesor Miodek kolejny raz udowadnia, że język dąży do samoupraszczania i ludzie wolą stosować zwyczajowe, proste nazwy od ich pełnych, profesjonalnych terminologii. Po więcej podobnych ciekawostek zapraszam na mój kanał. Głodny mózg.